Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest środa, 20 listopada. Dziś wspomnienie świętego Feliksa Walezego, wyznawcy, święto trzeciej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest czym w tych czasach możemy wzruszyć Pana Boga. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Niemcy. W czwartek 14 listopada tak zwani wybitni przedstawiciele świata nauki opublikowali wyniki najnowszego badania w temacie polityki i klimatu. Tak zwani naukowcy realizujący projekt Climate Action Tracker, organizowany przez niemiecki podmiot New Climate Institute, czyli Nowy Instytut Klimatu, czy coś w tym stylu, doszli do zaskakujących wniosków. Według ich jakże wiarygodnych badań, zwycięstwo wyborcze Donalda Trumpa może skutkować katastrofą, jaką określili dodatkowy wzrost średniej temperatury na Ziemi o 0,04 stopnia Celsjusza. W mrożącym krew w żyłach raporcie czytamy: powrót Trumpa może skutkować dodatkowym ociepleniem o 0,04 stopnia Celsjusza do końca stulecia w porównaniu z poprzednimi prognozami wynoszącymi 2,7 stopnia opartymi na bieżącej polityce, przy założeniu, że wycofywanie zielonej polityki ograniczy się do Stanów Zjednoczonych. Tak zwani naukowcy przestrzegają także przed naśladowaniem Stanów Zjednoczonych przez inne państwa, które byłyby gotowe spowolnić własną politykę klimatyczną. Przypominamy, że we wczorajszych sprawkach rano mówiliśmy o planach ONZ, by wdrożyć globalny podatek klimatyczny, by, tu cytat, na Ziemi dało się żyć. Być może, jeżeli wszyscy zaczniemy na to płacić, uda się owych 0,04 stopnia Celsjusza do końca stulecia uniknąć. Oby. Watykan. W połowie listopada papież Franciszek wystosował list do uczestników trwającego do najbliższego piątku szczytu klimatycznego COP29 w stolicy Azerbejdżanu, Baku. W imieniu Ojca Świętego dokument odczytał watykański sekretarz stanu, kardynał Pietro Parolin. W swoim piśmie papież Franciszek niestety po raz kolejny wpisał się w światową agendę klimatyzmu, jednoznacznie popierając działania uczestników konferencji. Papież nawiązał do sztandarowego celu tegorocznego szczytu, jakim jest pozyskanie przez ONZ nowych środków finansowych na walkę z tak zwanymi zmianami klimatycznymi.
W liście papieża Kościoła katolickiego czytamy: Konieczne jest poszukiwanie nowej międzynarodowej architektury finansowej, opartej na zasadach równości, sprawiedliwości i solidarności, aby zapewnić poszanowanie godności wszystkich krajów, zwłaszcza najbiedniejszych i najbardziej narażonych na katastrofy klimatyczne. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych, dawka. Dziś wspomnienie świętego Feliksa Walezego. Urodził się on 16 kwietnia 1127 roku na terenie francuskiego hrabstwa Valois. Prawdopodobnie był spokrewniony z dynastią późniejszych królów Francji, czyli Walezjuszów. W młodości pobierał nauki u samego świętego Bernarda z Clairvaux, który jednak odwiódł wtedy Feliksa od zamiaru pozostania w zakonie cystersów. Ojciec Feliksa wysłał swojego syna na dwór króla Ludwika VI. Niedługo potem Feliks wyruszył na krucjatę do Ziemi Świętej. Dotarł do Aleppo, lecz po jakimś czasie powrócił do Francji. Żył jako pustelnik. Przyjął także święcenia kapłańskie. W Eremie odwiedził go święty Jan z Maty. Podzielił się on z Feliksem pomysłem założenia zakonu, którego celem byłby wykup chrześcijan z niewoli muzułmańskiej. Feliks z Janem określili regułę zakonu, zatwierdzoną w roku 1198 przez papieża Innocentego III, jako zakon Przenajświętszej Trójcy od wykupu niewolników, znany jako Trynitarze. Feliks słynął z wielu cudów. Kiedy pewnego razu w nocy wszyscy zakonnicy zaspali i nikt oprócz Feliksa nie wstał o północy na modlitwy, ten ujrzał, że na miejscu przełożonego zasiadła Matka Boża, zaś na miejscach zakonników aniołowie. I to oni odmawiali oficjum za zakonników. Matka Boża miała na sobie habit trynitarzy. Święty Feliks Walezy zmarł 4 listopada 1212 roku w opactwie Cerfroid w wieku 85 lat. Kanonizował go papież Urban IV w roku 1262, jednak dopiero w wieku XVII jego święto rozpowszechniono na cały Kościół. Włochy. Pod koniec października na włoskim rynku ukazała się nowa książka zatytułowana Niebłogosławieństwo par jednopłciowych. Problemy krytyczne Fiducia Supplicans. Autorami dzieła są teolog i skrajny przeciwnik tradycyjnej mszy świętej profesor Andrea Grillo, lewicowy ksiądz Aristide Fumagalli oraz jezuita Giuseppe Piva.
Jak się okazuje, nowa książka jest krytyką zeszłorocznej deklaracji Fiducia Supplicans, zezwalającej na błogosławienie tzw. par homoseksualnych. Czyżby liberalni teolodzy dostrzegli oczywistą sprzeczność pomiędzy Fiducia Supplicans a doktryną katolicką? Niekoniecznie. A nawet wręcz przeciwnie. Uważają oni deklarację za zbyt konserwatywną i domagają się od Watykanu pełnej akceptacji związków jednopłciowych. W tym epokowym dziele owych niby katolickich, niby teologów czytamy: pozaliturgiczne błogosławieństwa sprowadzają się do niemal tajnego sprawowania posługi wobec par LGBT. Tradycja, która nie pozostawia po sobie żadnego śladu pisanego, grozi przerodzeniem się w mistyfikację, a nie prawdziwą rzeczywistość duszpasterską. To była sprawka czwarta, a po niej reklama. Uwagi warta. Dziś, mój drogi słuchaczu, chcielibyśmy polecić Ci bardzo wartościowe książki dla dzieci. Pierwsza. Perły księżniczki Mai, autorstwa pani Marii Bujno-Arctowej, to baśń osadzona w realiach rozbiorów Polski, a następnie trudnych czasach popowstaniowych. Opowiada ona o miłości i poświęceniu, o utraconym i odzyskanym skarbie, o ofiarnym spełnianiu obowiązków i pogodzie ducha, jaka z tego płynie, a nade wszystko o radości, pięknie i szczęściu ludzkiego życia, w którym nieustannie przeplatają się bajkowe i realistyczne motywy. Lektura budzi wyobraźnię i wrażliwość, a także pragnienie dążenia ku ideałom. Druga pozycja, czyli Gucio zaczarowany pani Zofii Urbanowskiej, to opowieść o konieczności przezwyciężania egoizmu i potrzeby służby drugim. Mały Gucio prowadzący pełne zabaw życie próżniaka, zamieniony w muchę od świata przyrody, uczy się, że każde stworzenie na ziemi wykonuje jakieś pożyteczne zadanie. Pod wpływem tych nowych doświadczeń zachodzi jego głęboka przemiana w chłopca obowiązkowego, rzetelnego i sumiennego, który rozumie wartość nauki i pracy dla wspólnego dobra. Obydwie książki są bogato ilustrowane, a do każdej z nich dołączony jest ponadto audiobook na płycie CD. Tych książek, mój drogi słuchaczu, nie będziesz musiał wertować w poszukiwaniu na przykład dwóch mam niedźwiedzic czy bohaterów niebinarnych. Linki do obu tych książek znajdziesz, mój drogi słuchaczu, w opisie tego odcinka. Z kodem SPRAWKI od 20 do 26 listopada otrzymasz w księgarni Prawe Książki dodatkowy rabat przy zamówieniu obu pozycji. Chiny i Kościół. Jak informuje portal PCH24, ordynariusz diecezji Hongkongu, jezuita kardynał Stephen Chow, opublikował niedawno tekst na portalu progresywskiej organizacji Outreach, założonej przez doradcę papieża Franciszka, również jezuitę ojca Jamesa Martina.
Chiński duchowny opisał w nim swoje wrażenia z uczestnictwa w niedawno zakończonym synodzie o synodalności oraz spotkania ze społecznością tzw. tęczowych katolików, które odbyło się w czasie synodu. Kardynał Chow wyraził jednoznaczne zadowolenie z rozmów, jakie przeprowadził z propagandystami LGBTQ i wszystkie inne literki, uznając, że w głosie przemawiających przedstawicieli środowisk tęczowych pobrzmiewała nadzieja. W tekście czytamy: przesądy, ignorancja, strach i nienawiść odzwierciedlają naszą niechęć do zaangażowania się w autentyczne słuchanie, zwłaszcza wobec głosu tych, którzy uważani są za tkwiących w błędzie albo sprawiają, że czujemy się głęboko zaniepokojeni. Jeżeli ktoś zna kardynała Chow, prosimy mu przekazać, że nie chodzi o przesądy, ignorancję, strach czy nienawiść wobec grzeszących oraz że niekoniecznie wszyscy czujemy się zaniepokojeni ich głosem. Chodzi po prostu o wierność prawdzie objawionej, zawartej w niezmiennym nauczaniu Kościoła katolickiego. Stany Zjednoczone. Tuż po wyborczym zwycięstwie pana Donalda Trumpa amerykańskie media katolickie zwróciły uwagę na potencjalny konflikt pomiędzy prezydentem elektem a Konferencją Katolickich Biskupów Stanów Zjednoczonych. Podobno zarzewiem sporu może się okazać kwestia nielegalnej imigracji, wobec której katoliccy hierarchowie prezentują zdecydowanie odmienne stanowisko niż prezydent Donald Trump. Portal Catholic News Agency przytoczył niedawne słowa ordynariusza diecezji El Paso w stanie Teksas, biskupa Marka Seitza, który powiedział: rząd powinien rozważyć akceptację tych migrantów, którzy wkroczyli do kraju nielegalnie, ale nie łamią prawa. Obostrzenia i konsekwencje powinny zaś spotkać tych, którzy parają się kryminalną aktywnością. Donald Trump jest jednoznacznie przeciwny wszelkim nielegalnym imigrantom. Episkopat zareagować ma jednak dopiero wtedy, gdy polityk podejmie konkretne działania sprzeczne z przesłaniem papieża Franciszka. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Ksiądz Matthias Gaudron. Katechizm o kryzysie w Kościele. Kontynuacja rozdziału pierwszego. Kryzys w Kościele. Czy wiara nie jest przede wszystkim uczuciem? Jednym z błędów tak zwanego modernizmu, który został potępiony przez papieża świętego Piusa X w encyklice Pascendi, jest twierdzenie, jakoby wiara była powstającym z podświadomości uczuciem potrzeby czegoś boskiego. W rzeczywistości wiara nie jest jednak uczuciem, ale świadomym i dobrowolnym przyjęciem objawienia Bożego, jakie jest zawarte w Piśmie Świętym i tradycji. Według modernistów objawienie ma miejsce wtedy, kiedy to uczucie przechodzi z podświadomości do świadomości. Wiara byłaby zatem czymś uczuciowym i subiektywnym. Objawienie nie byłoby człowiekowi dane z zewnątrz, ale pochodziłoby z jego wnętrza. Na początku chrześcijaństwa stoi dla modernisty religijne przeżycie Jezusa Chrystusa, który oczywiście nie jest tutaj postrzegany jako prawdziwy Bóg. On podzielił się swymi doświadczeniami z innymi, którzy je sami przeżyli i ponownie przekazali je innym. Z potrzeby przekazania swych religijnych doświadczeń innym osobom i stworzenia wspólnoty powstał Kościół. Kościół nie jest zatem tworem Boga, ale wszystko to, Kościół, sakramenty, papiestwo, dogmaty itd., są tylko rezultatem religijnej potrzeby u wiernych. Oczywiście to wszystko nie ma nic wspólnego z katolickim pojęciem wiary. Z pewnością tkwi w ludzkim sercu potrzeba Boga, ale jeśli nie znajdzie ona prawdziwej odpowiedzi, pozostaje pustym uczuciem. Jest też słuszne, że z wiarą związana jest często odczuwalna pewność i poczucie bezpieczeństwa, ale one nie stanowią istoty wiary. To uczucie jest bowiem, jak wszystkie uczucia, zmienne, raz silniejsze, raz słabsze, a czasem może na jakiś czas w ogóle zniknąć. Nawet wielcy święci, jak święty Wincenty a Paulo czy święta Teresa od Dzieciątka Jezus, byli na jakiś czas pozbawieni odczuwalnej pewności wiary, nie stając się przez to chwiejnymi w swym przekonaniu o słuszności i właśnie pewności wiary. W przysiędze antymodernistycznej świętego Piusa X, którą do roku 1967 składali wszyscy księża przed święceniami, czytamy: Uznaję niewzruszenie i wyznaję otwarcie, że wiara nie jest ślepym uczuciem religijnym, które przez pragnienia serca i skłonność moralnie uformowanej woli pochodzi z zakamarków podświadomości, ale jest prawdziwą aprobatą umysłu dla otrzymanej z zewnątrz za pomocą słuchu prawdy, przez którą z powodu autorytetu prawdomównego Boga wierzymy, że prawdą jest to, co o osobowym Bogu, naszym Stwórcy i Panu, zostało powiedziane, oświadczone i objawione. Czy wiara może się zmienić? Od odpowiedzi na to pytanie zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro.
Ponownie Stany Zjednoczone. W środę 13 listopada funkcjonariusze Federalnego Biura Śledczego FBI wkroczyli do domu przedsiębiorcy i właściciela portalu Polymarket, pana Shane'a Coplana. Polymarket jest platformą umożliwiającą stawianie zakładów na wzór zakładów bukmacherskich na określone wydarzenia polityczne, sportowe i gospodarcze. Portal umożliwiał m.in., by Amerykanie mogli obstawiać rezultat tegorocznych wyborów prezydenckich. Algorytm i rachunek prawdopodobieństwa wskazywał na zdecydowane zwycięstwo Donalda Trumpa. Agenci FBI zarekwirowali telefon oraz komputer pana Coplana, zarzucając mu, że prowadzone przez niego przedsiębiorstwo nie zostało właściwie zarejestrowane. Sam przedsiębiorca uznał jednak działania funkcjonariuszy jako ewidentną zemstę polityczną za trafną prognozę wyniku wyborów. Polska. Lubelski Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej obchodzi w tym roku 80-lecie swojego istnienia. Z tej okazji uczelnia zorganizowała szereg wydarzeń, w tym Międzynarodowy Kongres Marii Curie Skłodowskiej Innowacja jest kobietą. Choć konferencja odbywała się w październiku, jej finał zaplanowano na najbliższy wtorek, 26 listopada. Tego dnia uczelnia ma przyznać tytuły doktorów honoris causa. Jak się okazuje, ów prestiżowy tytuł trafi w ręce trzech wyjątkowych kobiet. Doktorat uzyskają panie Olga Tokarczuk, Agnieszka Holland oraz szczególnie aktywna w ostatnich tygodniach pani Anne Applebaum. Laureatki wygłoszą następnie okazjonalne przemówienia. Pomysłodawca właśnie takiego uczczenia rocznicy powstania uniwersytetu, profesor Jan Pomorski, pochwalił się swoją koncepcją w Gazecie Wyborczej. Kwestią niewyjaśnioną pozostaje, jakie konkretnie innowacje zawdzięczamy każdej z trzech laureatek. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Nawet najwięksi optymiści mogą mieć problem z zaprzeczeniem temu, że żyjemy w niespokojnych czasach. W Kościele zakończył się tak zwany synod o synodalności, który wydaje się mieć na celu postawienie w destrukcji Kościoła wyraźnej kropki nad i, wyraźne i coraz bardziej zauważalne domknięcie pewnego rozdziału. Równocześnie obawa o to, czy przed zaprzysiężeniem Trumpa określone siły zdążą wywołać trzecią wojnę światową, nie jest zupełnie bezpodstawna. ONZ do swojej cichej pracy nad tak zwanym traktatem pandemicznym teraz dołożył jeszcze koncepcję globalnego podatku klimatycznego. A w Polsce od roku władzę mają ludzie, którym resztki autonomii Polski wydają się ciążyć bardziej niż zagranicy.
W Europie po cichu procedowane są dokumenty, które określą chrześcijaństwo jako zagrożenie bezpieczeństwa mniejszości seksualnych. Zauważ, mój drogi słuchaczu, że nie mówię nic o ochronie klimatu, dla którego będziemy zmuszeni poświęcić sporo polskich pieniędzy oraz może jeszcze więcej polskich młodych rozumów. Próbując opisać jakoś te czasy zamętu, nie sposób nie wspomnieć o tym, że wszelkie zepsucie narzuca się dziś z niespotykaną w historii bezczelnością oraz o tym, że granica między prawdą a błędem została niemal w ludzkich rozumach zatarta. Również, co być może najbardziej z wyżej wymienionych utrapień dojmujące w Kościele katolickim. To może wystarczy tych diagnoz. Czy wiesz, mój drogi słuchaczu, co wzrusza serce Pana Boga? Ufność w Jego opatrzność. W każdym razie takie zdanie przeczytałem w bardzo mądrym źródle. A dalej przeczytałem takie zdanie. Ufność w Bożą opatrzność przebija niebiosa i wraca stamtąd z błogosławieństwem, podczas gdy brak ufności powoduje oziębłość, zniechęcenie i może prowadzić do rozpaczy. Ufność usuwa smutek i przygnębienie, a wlewa do duszy nadprzyrodzoną pociechę i radość. Ufność czyni cuda, bowiem człowiek prawdziwie Bogu ufający ma do dyspozycji Jego wszechmoc i nieskończoną dobroć. Z kolei w Ewangeliach Pan nasz Jezus Chrystus w kilku miejscach podkreśla, że mamy iść za Nim drogą zaufania, wręcz dziecięcej ufności. A co to znaczy iść za Nim? Znaczy to przede wszystkim stuprocentowa wierność doktrynie katolickiej. Dla wielu z nas, którzy uczyliśmy się o wierze w Kościele niestety przesiąkniętym herezją modernizmu, wierność doktrynie katolickiej może brzmieć dość sucho, ale innej odpowiedzi nie mam. I wcale nie jest ona tak sucha, jak mogłoby się wydawać. Wierność doktrynie to wierność Słowu. Wierność Słowu to poznawanie Boga. Poznawanie jest fundamentem relacji. A w porównaniu do relacji z Panem Bogiem cały zamęt tego świata będzie jak burza szalejąca za oknami bezpiecznego domu. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej pięciowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że kolejna msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich patronów naszej pracy zostanie odprawiona 15 grudnia. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Feliksie Walezy, Módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Przypominam o linkach w opisie odcinka do książek Gucio Zaczarowany i Perły Księżniczki Mai oraz o dodatkowym rabacie na kod sprawki. Mam też nadzieję, że do przeczytania na www.sprawki.pl i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.